Kuqe umie, aktor stary muzyczny, wiesz, o co chodzi? Kuqe umie. Okej. Wow! Siemaneczko, z tej strony Mrożon! Mrożon! I kuqe 2115, baletnica, feat, Kuban i Emi. Producent atutowy, stary. Sprawdźmy, ten numer ma już parę dni, ale my to sprawdzamy teraz. Kuqe, stary, widziałem, że wydaje ochoczo numery, także no sprawdźmy ostatnią jego bułeczkę, że tak się tu wyrażę w nomenklaturze piekarniowej. Aha, co ja pierdolę, mordo. Okej.
Dla ludzi z boku jestem głupkiem z bloku. Nie umiem rozmawiać, umiem spalać i obrócić w popiół. Jesteś taka sama, widzę w twoim oku to, co w moim. Nie umiem kochać, chodźmy coś razem odpierdolić. Nie umiem płakać, a coraz rzadziej się umiem śmiać.
Okej.
Umiem udawać, a najlepiej to, że wszystko gra. Ty masz podobnie, co noc w oczach masz pochodnie.
Okej.
Ale o tym nigdy się nie dowie świat. Skrywasz pod pięknem jak baletnica sekrety i tajemnice. I za uśmiechem tak delikatnym, pod skórą tak aksamitną kryje się ból, który tylko ty znasz.
Fajne. Damn! Fajne, fajny wstęp. A, skojarzy mi się to wszystko trochę z takim stylem BDS-owym. Bo Kuqe podobny ma styl do BDS-a, no bo gdzieś, kurczę, oni nasiąkali swoimi stylami. Znowu, szczery tekst, jakiś tekst o czymś, przemyślany, stary, baletnica, stary. Ale są podobni do siebie, o kobiecie, no fajne, fajne, już mi się podoba, stary. Jeśli chodzi o brzmienie, mocne, mocne, bo jest takie fajne, fajne wejście na real talku takim, powiedzmy, jego.
Popiół, jesteś taka sama, widzę w twoim oku to, co w moim. Nie umiem kochać, chodźmy coś razem odpierdolić. Nie umiem płakać, a coraz rzadziej się umiem śmiać.
I emocje, czuć w chuj emocje, no Kuqe, stary, potrafi emocjonalnie nawinąć tak, że to brzmi do jebania, kurwa, tu jest zejście, stary, na te niższe tony, stary, i takie...
Ale o tym nigdy się nie dowie świat.
Nigdy się nie dowie świat, jo. A wcześniej było bardziej energicznie, stary, on opowiada, kurwa, to jest aktor, aktor, stary, muzyczny, wiesz, o co chodzi, i to też jest zajebiste, to też jest ważne, jak chcesz robić jakieś emocjonalne numery, ale tak, stary, chodzi o to, żeby ludzie ci wierzyli, stary, w to, co nawija.
Się ból, który tylko ty znasz.
Okej. Taki chórek, wiesz, wow, taki, jak słyszysz coś takiego, to masz w głowie ujęcie z drona na naturę i góry, stary, jest wow, kurwa, kto tak nawija? Jakiś Coldplay trochę chyba robi takie rzeczy, nie? Epic, epic, kurwa.
Nosisz w sobie ogień, nie masz oczekiwań i chciałabyś pokazać światu coś, czego nie widział. Nieważne, że znowu ci się obrywa, ukrywasz to, co boli i rani jak baletnica.
O, fajnie to tu już wybrzmiało z tą baletnicą ta metafora, no bo baletnice mają przejebane, nie? Tam nieraz się słyszało, że jak uczysz się baletu i są jakieś przejebane szkoły, to tam wręcz jest jakieś znęcanie się nad tymi baletnicami, bo one napierają na tych palcach, stary, wszystko je napierdala, to rozciąganie jest, no, niezdrowe, stary, i wiele baletnic ma po tym tańcu jakieś powikłania, to tak można nazwać, problemy fizyczne, nie? No bo to nie jest zdrowe, stary, to jest ekstremalne pod pewnymi względami. No wiecie, o co chodzi, ja
Zastanawiasz się, ile jeszcze wytrzymasz. Wiem, że czasem się boisz, to serio nie twoja wina.
Damn!
Nieważne, że znowu ci się obrywa, ukrywasz to, co boli i rani jak baletnica.
Fajnie, że dzwonisz, jest piąta, ale to
Kurde, fajne. Podoba mi się ta metafora, stary. No, bo jak próbujesz coś napisać, to masz takie, że wszystko już było, a jest taka metafora, że próbujesz ukryć swój ból jak baletnica, która tańczy, stary, i musi się uśmiechnąć, mimo że ją nadala wszystko od naciągania i wykrzywiania w konkretny sposób swojego ciała. I nie możesz tego pokazać, że to jest dla ciebie ciężkie. No, fajne, podoba mi się.
miły gest. Mówisz, Warszawa tej nocy to jakiś dziki rejs. Jedziesz Uberem, ja czekam w domu jak zbity pies.
Kuban?
Chcę cię znowu opartą teraz o szybę mieć. Już mnie nie bawi na bani border. Chodzę bez celu blady po ośce i nie wiem, czemu wracamy sami do wspomnień, bo nie były spoko i pora spalić je jointem. Dużo żalu z twych oczu znowu się wylewa. Skończyłaś z baletem, bo przetańczyłaś już tyle lat.
Okej.
Naiwne pytanie, czemu znów piję sam? Znałabyś odpowiedź, jak przetańczyłaś już jointem.
Czekaj.
Dużo żalu z twych oczu znowu się wylewa. Skończyłaś z baletem, bo przetańczyłaś już tyle lat.
Skończyłaś z baletem, bo przetańczyłaś już tyle lat. Jak robisz balet, to szybko na cudzysłowie emeryturę przechodzisz, no bo jest to bardzo inwazyjny taniec, ale to też może być metafora na zasadzie, że ona już się nie ukrywa, kurwa, bo tyle lat to robiła. Taniec jest metaforą ukrywania swoich emocji, ukrywania tego, co naprawdę czujesz i ona już skończyła z tańcem, czyli z ukrywaniem tego, co naprawdę czuje, bo robiła to już za długo i ją to rozpierało. Piękne! Terapeutyczny numer, stary! No Kuban, też fajne, zawsze przekminki.
Naiwne pytanie, czemu znów piję sam? Znałabyś odpowiedź, jak posłuchałabyś ciszy raz.
Okej?
Nosisz w sobie ogień, nie masz oczekiwań i chciałabyś pokazać światu coś, czego nie widział. Nieważne, że znowu ci się obrywa, ukrywasz to, co boli i rani jak baletnica.
Damn. Podoba mi się ten refren. Ej, wchodzi ta Emi. Chyba.
Zastanawiasz się, ile jeszcze wytrzymasz.
Wiem, że czasem się boisz, to serio nie twoja wina.
Okej. Okej. Czekamy na Emi.
Nieważne, że znowu ci się obrywa, ukrywasz to, co boli i rani jak baletnica.
Ale fajnie, czuć tam też emocje u Kukiego, no bo tak jak powiedziałem, potrafi wydobyć tą emocję w numerze i trafia do mnie ten refren. On też jest taki, że fajnie jest tego posłuchać i tak go sobie przekminiasz w głowie w sumie, o co chodzi w tym tekście, nie? Słuchając go z czasem, jakieś różne przekminki ci wchodzą do głowy, że no, że ciekawe porównanie i tak dalej. Odnosisz to do swojego życia. Na tym też polega właśnie muzyczka, nie? Bo to jest swego rodzaju sztuka, która ma poruszać, stary, do myślenia, do refleksji i tak dalej. Stary, dobra, bo tu jest za poważnie. Żartuję, kurwa. Czasem może być poważnie i zamknij mordę, Mrożon.
Nieważne, że znowu ci się obrywa, ukrywasz to, co boli i rani jak baletnica.
Też tak czasem mam.
Okej?
To nie wstyd się bać, ja też się boję.
Widzę w tobie ten sam żar, to ten sam żar, który widziałem w sobie.
Okay?
I od dawna nie płonie. Ciężej złapać mi oddech.
Damn.
Chcę, żebyś była mała, potrafiła mi uwierzyć. Czuła się zrozumiana i nie bała się oceny.
Przestań tyle gadać, zróbmy to, jak się należy.
Też mam dosyć tego świata, choć znajdziemy sobie lepszy.
Myślałem, że to będzie już zwrotka do jej Emi, a jest to swego rodzaju taka wymiana, jak rozmowa troszeczkę, że tu na końcu ze sobą pogadali i zamknęliśmy to w klamrę, że chodźmy sobie zrobić lepszy, nie?
Dosyć tego świata, choć znajdziemy sobie lepszy.
Dobry numer, damn! Naprawdę. No, no. Kuqe umie, Kuqe umie. Ładny też głosik tutaj Emi zapodała, także tyle ode mnie.